Jeżeli myślisz, że polski urząd skarbowy jest natarczywy, albo że jest brutalny, albo że zajmuje się nie swoimi sprawami, to uwierz mi, mając problemy z, z hiszpańskim urzędem skarbowym, nieważne czy jesteś Shakirą, Ronaldo czy Messim, możesz wylądować normalnie w pierdlu.
Co łączy Shakirę, Cristiano Ronaldo i Messiego? Wszyscy tutaj w Hiszpanii zostali skazani za przestępstwa podatkowe.
Cześć, ja mam na imię Sebastian, zaobserwuj mnie tutaj, a dzięki temu już jutro dowiesz się, że kupując na przykład willę na Bali, nie wpadniesz w tak potężne problemy, jakbyś kupił sobie mały apartamencik w Hiszpanii. A dlaczego? No cóż, w Hiszpanii jest takie prawo, że jak już wpadniesz w rygor obowiązku podatkowego w tym kraju, to nieważne, gdzie masz na świecie nieruchomości albo skąd bierzesz pieniądze na świecie, musisz je opodatkować w Hiszpanii. Takie coś spotkało Messiego, Ronaldo, Shakirę, którzy mimo swoich miliardowych imperiów, mimo swojej potężnej rozpoznawalności, albo musieli płacić kary, albo jak inni piłkarze lądowali normalnie w pierdlu. Dlatego właśnie coraz większa ilość Polaków, ja już nie mówię o ludziach na całym świecie, ale Polaków przenosi swoje aktywa z Hiszpanii na przykład na Bali. Dlaczego? Dlatego, że jak kupisz willę na Bali, willę z basenem na Bali, w cenie małego apartamenciku w Hiszpanii, to nie musisz mieć obaw o to, że ktoś tam w Hiszpanii czy w Polsce będzie ci się dopieprzał do twoich dochodów w Indonezji. Dlaczego? Dlatego, że Polska i Indonezja mają bardzo rozsądną umowę o unikaniu podwójnego opodatkowania, co powoduje, że na luzaku możesz inwestować w Azji, tak jak mówię, na Bali, a dzięki temu zamiast latać pięć razy w roku do Hiszpanii i spotykać tabuny rosyjskich influencerek, możesz przylecieć sobie na Bali, odpocząć, sprawdzić, jak twoja inwestycja, a przy okazji uduchowić się, trochę ponurkować i trochę sportu pozażywać.